Wciąż idziemy do góry, mamy cały świat. Nie straszne żadne chmury, ani silny wiatr.
Smilelandia to my, wreszcie przyszedł nasz czas. Siłą jesteście wy, my robimy to dla was.
Wciąż idziemy do góry.
Policjant właśnie zasnął i lepiej, żebyśmy go nie budzili, bo nas zamknie do więzienia, więc ciii, nie obudźmy go. Zostawcie po cichu łapeczkę w górę i subika. Kto może tak kliknąć, ale tak bardzo, bardzo ostrożnie, dobra? Kliknijcie teraz subika, łapeczkę, ale ciii. Nie, ktoś go obudził! O, mówiłem, że cicho macie kliknąć łapeczkę subika, ale cicho! O, co teraz za to będzie? O nie! I wpakował nas do więzienia! Mówiłem, żebyście klikali cicho tą łapeczkę i subika i jesteśmy w więzieniu. Majki, ty też jesteś w więzieniu!
Majslow, a ty co tutaj robisz?
Ej, dziewczyny są w więzieniu, patrzcie, o, nawet ma moją tutaj koszuleczkę fajną. I tutaj mamy dywan, który... Czekaj, czekaj, patrz, ona się skrada, ona gdzieś chce wejść.
Ej, ale dokąd ona idzie?
Ej, dobra, tak, to będzie genialny plan, żebyśmy stąd uciekli, Majki, jak najszybciej z tego więzienia.
Tak, to jest świetny pomysł.
Dobra, tutaj mamy dywan, okej, możemy go otworzyć i mamy tutaj łóżeczkę, którą możemy kopać? Tak, możemy!
Łyżeczką?
Dobra, no dawaj, dawaj, kopiemy, kopiemy w dół i ej, mam gold coina!
Szybko!
Wezmę go.
Wow, znalazłeś.
Jest. Teraz znalazłem. Tutaj w piasku możemy znaleźć różne rzeczy. Słuchajcie, musimy stąd się wydostać. Tam na razie policjant patrzy sobie w książkę. Czekaj, podejdę. O nie! O nie! O, o, co to był dzwonek chyba?
O, o. Szybko, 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 musimy dywan założyć.
Nie możemy wychodzić. Szybko, szybko, schowaj to, schowaj to, że nie kopiemy, żeby on tego nie widział.
Szybko, dobra.
Bo zaraz policjant przyjdzie tutaj i będzie problem. On tutaj sobie siedzi normalnie, patrzcie, i czyta gazetkę.
O, musimy chyba iść.
Halo, dzień dobry! Dzień dobry, dzień dobry, panie policjancie.
Dzień dobry.
On jest zajęty tą książeczką.
Jak się pan miewa?
Dobra, to wiesz co, Majki? Chodź, chodź, kopiemy, kopiemy, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, tak, musimy szybko kopać.
Zamykamy to, zamykamy i szybko kopiemy.
Dobra.
Czekaj, zamknijmy tutaj i dawaj odsłaniamy. Kopiemy, kopiemy w dół.
Kopiemy raz, dwa, szybko.
Musimy uciec z tego więzienia. Trzeba kopać i uciec. Zobaczymy, czy nam się uda.
Tak.
Oglądajcie do samego końca. O nie, dzwonek.
O, o.
O, o.
Tak, dzwonek. Zakrywam dywan.
Zaraz on może tu być, zaraz oni przyszli. A, to był dzwonek na jedzenie. My powinniśmy pójść jeść.
A, przerwa była, ale już nie zdążymy.
No, to była przerwa, a my nie poszliśmy na jedzenie, bo kucharz nas zawołał tutaj na jedzenie. Patrzcie, może nam da jeszcze, dasz? O nie!
Tak. A, chciałem zjeść.
Niestety minął, minął, nie ma jedzenia, minął lunch. O dobra, no to niestety musimy wrócić, Majki.
A mogę tego banana chociaż? Nie, nie mogę. Ech.
Ominęliśmy niestety śniadanie. Ajajaj.
Ajajajaj.
Dobra, no to chodźmy tutaj, chodźmy, kopmy dalej, kopmy dalej, żeby stąd uciec. Kopiemy łyżeczką.
Tak, mamy łyżeczki, kopiemy.
Ajajaj, będzie ciężko, ale kopiemy, kopiemy.
Ej, co jest?
Dam radę. O!
Co ja odkryłem?
Pastę do zębów! <laughs> Ha, serio?
Po co mi pasta do zębów pod ziemią?
Pasta do zębów, ale ja... O, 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 ciemno!
Ups.
Zrobię jakieś cele! Szybko, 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 zamykaj to!
Szybko, szybko, szybko.
Zamykaj to!
Dobra.
Policjant wstał.
Zamknięte. O, o.
Policjant idzie.
O, musimy, weźcie, schowajcie te łóżeczki, musimy schować, dlatego że policjant się obudził i teraz przeszukuje całe więzienie.
Fiu, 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 ja nic tu nie robię.
Patrzcie, idzie z latarką. Dobra, jak coś udawajcie, że wszystko w porządku. Schowaj tą łóżeczkę, schowaj ją. Schowaj.
Tak, chowaj ją jak najszybciej, co ty robisz?
Dobra, idzie, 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 idzie. Świeć latareczką, dobra, podchodzi, podchodzi.
Okej.
Dobra.
Okay. Dzień dobry.
I poszedł, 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 poszedł. Okej, okej, okej. Dobra.
Uff. Całe szczęście.
Kopiemy, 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 dawaj, kop, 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 szybko, raz, dwa, trzy.
Dobra, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Szybko kopiemy!
Kopiemy dziurę. Tylko jak on tu przyjdzie, to uważajcie, musimy to zakryć, nie?
Wydostaniemy się stąd.
Uuu, coś mamy tutaj.
O, coś się świeci.
Klucz, klucz, ale niestety ja mam całe pełne.
O.
Nie mam bagu, mam cały pełny bag. Musisz to zabrać.
Czekaj, to ja mogę wziąć. Dobra, zabieram, tylko wezmę łyżeczkę.
O, idzie, idzie! Chowaj, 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 idzie!
Szybko, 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 szybko.
Jo, prawie przy tej prawie to zobaczył. Ale jazda, dobra.
O, mały włos.
Okej, na szczęście nie zobaczył, to był tak blisko. Dobra, jest, idzie, o, idzie odpocząć, dobra, i teraz możemy iść na śniadanie zaraz.
Tak, i to bardzo. Jest dzień.
O, i możemy kopać dalej. Haha, możemy kopać sobie dalej elegancko.
Dobra, ja sobie tutaj zabiorę.
Dobra, i możemy pójść.
Ja muszę jeszcze obkopać.
Teraz zamknę na razie Majki. Ej, patrz, mogę ciebie zamknąć w ogóle w środku.
Ej, co jest? Ej, ja tu mogę kopać normalnie po cichu.
<laughs> Ale dobra, dobra, chodź, wyjdźmy sobie tutaj. I teraz możemy iść do tego gościa wymienić.
Dobra.
Patrzcie, idę teraz do gościa. O, i mogę sprzedać mu te itemy, które wykopałem. Mam tutaj, znalazłem złoto, znalazłem kości, jakieś tutaj kasę. Możemy to wymienić u niego. Dzień dobry, chciałbym to wymienić. O, dał mi papier toaletowy. Papier toaletowy dostałem.
O, dzień dobry, a ja mam pastę do zębów, proszę bardzo.
Okej, ja może coś zjeść, jestem głodny. Nie mam jedzenia. Dzień dobry. No nie ma jedzenia jeszcze? No panie, daj mi tego banana, no.
Tak, jestem bardzo głodny.
Jestem też głodny, jeszcze to nie ma jeszcze kolacji ani śniadania. Dobra, to zaraz będzie dzwonek.
Łyżkę panu dam.
Okej, ma coś dla mnie? Nie, nic nie ma, dobra, idziemy do drugiego. Drugi to... O, teraz jest jedzenie, teraz biegnie, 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 patrz jak biegną, patrz jak biegną, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, dawaj, dawaj, dawaj mi to.
O, idziemy jeść, jeść, jedzenie, będę pierwszy do kolejki. Jeść, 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 jeść.
Dawaj mi burgera, dawaj mi burgera.
O, burger.
Zjem sobie burger, burger. Dobry burger, dobry, dobry burger, burger. Okej, dziękuję. Ej, już nie mogę wziąć kolejnego, patrz, dał tylko jednego. O ty mały jeden.
Om, niam, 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 niam.
Dobra, jednego, <laughs> patrz sobie, zjedliśmy fajnie. A co tutaj jest, tutaj?
Tak. Uuu.
Uuu, co tutaj mamy? Możemy przejść.
O, toaleta.
A, i tu możemy wejść tutaj przez toaletę, patrz, a to możemy się chować i przejść sobie normalnie przez to, widzisz? Ale super!
Idę za tobą, Smileslow.
Dobra, spróbujmy z tego więzienia uciec, nie?
Tak jest.
Żeby nas policjant tylko nie przyłapał. To chodźmy tędy.
Ej, tu jest jakaś cela inna, spójrz.
Co to jest? <gasps> Złota cela!
Uuu.
Ej, ale żeby tu wejść, trzeba dać 179 robuxów.
Tak.
Dobra, no to może zaraz to kupię.
To może wykopimy je.
Dobra, to zaraz skupimy, ale czekaj, pierwsze idziemy tutaj, żeby zebrać trochę rzeczy. Ja mam 22 papieru toaletowego. Dobra, okej.
22 papieru toaletowego?
Ta, a ile ty masz?
Dobra, ja to kopię.
Bo tam możesz też wymienić. Patrz, możemy teraz pójść do niego. Możemy sobie za papier toaletowy się wymienić. O nie!
O, Smileslow, do celi, szybko, do celi.
O, idzie, idzie, chowaj się, chowaj się, zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to, zamykaj, dobra, dobra.
Do celi, do celi. O, dywan, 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 dywan.
Idzie, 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 policjant. O, dobra, musimy być bardzo ostrożni, on wstał.
Dobra, mam hot doga, zjem sobie hot doga.
Tak, o mały włos. Smacznego.
Dobry hot dog, bardzo dobry hot dog. Dobra, no to wiesz co?
Gdzie on idzie?
Okej, on poszedł tam. Możemy kopać, dawaj, dawaj, kopiemy, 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 kopiemy.
Dobra, kopiemy szybko.
Okej, pozbieram to, wezmę sobie to, schowiemy.
Dobra.
O, wziąłem klucz sobie, dobra, ten klucz się przyda. To też wezmę papier, wezmę to, dobra.
Papier toaletowy.
Ale zobaczcie na to! Jest nowe zdjęcie na moim sklepie Smilelandia i wleciała też nowa piosenka. Tutaj wam pokazuję, piosenka, trailer, a za tydzień będzie cała premiera Smilelandii, gdzie śpiewam z całą moją ekipą. Jestem ja na takiej wielkiej górze i śpiewamy wszyscy o Smilelandii. Smilelandia istnieje, też są nowe bluzy, także w piątek napiszcie w komentarzu, kto będzie w piątek na premierze o godzinie 18:00. Tu wam pokazuję, wpadajcie, zapiszcie sobie tą datę, piątek 18:00 za tydzień. I tutaj do właśnie nowych rzeczy też dodajemy to zdjęcie do zamówień powyżej 100 zł. Tutaj widzicie, wlatuje Smilelandia. Link w opisie smileslow.pl. Dobra, a my teraz musimy to przekopać. Dawaj, otwieramy to.
Jak najszybciej.
O, zrobiło się teraz dzień, możemy kopać. O, ale już mamy dziurę.
Więcej kluczy.
Bardzo, bardzo głęboką dziurę. Weźmy teraz, wykopmy sobie dalej.
O, kasa, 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 ja chcę, ja chcę.
Kasy masz? O, tutaj coś kopię.
Próbuję wziąć.
Wykopałem, o, kamienia wykopałem, dobra. Mam wszystko już.
Dobra, mamy kamień.
Dobra, mam klucz jakiś. Do czegoś mam klucz. Chodźmy zobaczyć. Może do czegoś tutaj będzie klucz. O, idziemy zjeść.
O, o, jedzonko pyszne.
Chodź, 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 biegniemy, biegniemy. Szybko biegniemy, zjeść sobie biegniemy. Będę pierwszy, będę pierwszy.
Jeść, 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 jeść.
O, dzisiaj mamy Doritosy, ale super Doritosy. Dobre były. Dobra, let's go.
Nom, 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 nom.
Zjadłem sobie, możemy to wyrzucić do kosza.
Chcę jeszcze, chcę jeszcze.
Dobra, ale tutaj możemy się wymienić?
A, już nie.
Dzień dobry, chciałbym się wymienić. Halo, za co mogę? O, dał mi papier toaletowy, dobra, mam dużo papieru.
Tak, a ja tutaj panu też mogę coś dać.
Ale czekaj, ja mam gdzieś klucz. A nie, wziął mi wszystko. Wszystko mi wziął.
Uuu. Ej, ja mam 18 papierów toaletowych.
Ajajaj, dobra. Kopiemy dalej, chodź, chodź, kopiemy dalej.
Ja muszę jedzonka od pana. A, on musi wrócić do celi.
Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Uuu, flarę znalazłem! Flara, która daje 6 papieru toaletowego.
Flarę masz? Ej, dobre.
Wow, flarę tu wykopałem. Chodź, Majki, dawaj, kopiemy, kopiemy, kopcie wszyscy.
Ja idę coś kupić. Ja muszę jeść. Daj mi pani jeść.
Kopiemy, raz, dwa, trzy, musimy się wkopać na sam dół po prostu, ale to nie jest takie łatwe. O, znalazłem kłódkę. O, coś tu kolejnego jest, czekaj, co tu będzie? Kamień.
Ej, oni... <gasps> Smile Slow.
On dużo daje papieru toaletowego. Wtedy musimy wymienić na jedzenie, nie?
Co ja kupiłem?
<gasps> Uuu, co? Eskarpeta, fuj. Dobra, ej, muszę zjeść.
Smile Slow, spójrz, co ja mam.
Co masz, co masz, co masz, co masz?
Patrz. Patrz, co ja trzymam.
Wow, dynamit!
Tak.
Dawaj, wrzucaj go, wrzucaj go, Majki.
Dobra.
A wy zostawcie łapeczkę, łapeczka w górę, teraz Majki go wrzuci.
Uwaga, wrzucam.
3, 2, 1, poleciał!
Wrzucam!
Uwaga, uwaga, uciekaj, dziewczyno!
Wychodzę!
Bom, ale walnęło, dziewczynę walnęło. Szybko zamknij to!
Tak.
O, bo on teraz idzie.
O, zamykać, zamykać, zamykać. Dobra.
O nie, on idzie, on idzie, zamykajcie. Dobra, przychodzi.
O, ostrożnie, ej, zamykać to, zamykać to, szybko.
Pan policjant wstał, patrzcie, idzie. Okej, przychodzi, patrzy, dobra, nic nie było, nic nie było.
Dobra.
Okej, otwieram, otwieram, otwieram i możemy kopać dalej.
Uff. Ej, tam coś leży.
<gasps> Ile fantów!
Wow, kaczka.
Patrz! Ale ja mam... O nie, mam całe full teraz.
Ja biorę wszystko.
To ty weź wtedy. O, i coś tutaj jest.
Dobra. Portfel był. Dobra, mam wszystko.
Portfel był, no.
Ej, jak my stąd wyjdziemy z Majsą teraz?
Ej, tutaj na F możesz wyjść sobie. I teraz zamykam to.
A, dobra.
Okej, on idzie, on idzie. Tak idzie. A mogę przejść do drugiej tej celi?
Tak, idzie do nas.
O, mogę się z nim wymienić, patrz. Okej, teraz tradowałem się. O, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Uważaj, szybko, chodź, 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 chodź.
Dobra.
Dobra, idzie, idzie, idzie! O nie, nie!
O, o nie! A! Co jest?
Uciekajcie, uciekaj, uciekaj w nogi! O nie, on idzie, uciekaj w nogi!
Ja tutaj idę do dołu. Szybko, odejdź, odejdź, odejdź.
Zobaczył nas, zobaczył nas, zobaczył nas, zobaczył nas!
Dawaj, Smajslow, uciekaj!
Drugą stroną pójdę, drugą dołem, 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 idę dołem.
Dołem! Tak, ucieknij od niego.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Dobra, otwieram to.
Dobra, jestem schowany.
Szybko, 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 dołem, dołem idę.
Tu cele zamknąć trzeba.
Okej, zamykam za sobą, dobra, przeszedłem. Ale by mnie prawie złapał policjant, ja cię kręcę.
Uff. Co to było?
Dobra, okej, jest morning, okej, jest rano, dobra, let's go. Ale prawie mnie złapał, czaisz, ta noc była ciężka.
O, możemy kopać dalej.
Dobra, i teraz kopiemy dalej, dawaj, dawaj, na dół, na dół, na dół.
Tak, bardzo ciężka.
Ale tu są fanty.
Kopiemy, kopiemy.
Ja cię kręcę.
Tak, dużo rzeczy.
Mamy termometr, mamy tutaj coś, to ja znalazłem teraz termometr i papier.
Co tu jest?
O, fajnie, dobra.
Papier chyba. O, deska.
Co tutaj jest?
Dobra.
Patrz, kubek.
Deskorolkę znalazłem. Kubek?
<laughs> Kubek, ej, deskorolka!
Ej, kolejna deskorolka, ja.
Deskorolka, dobra, let's go. Dobra, i teraz wychodzimy i idę to sprzedać po prostu.
Dobra, i papier.
Idziemy teraz to sprzedać, ale jestem ciekawy, co tu będzie.
Dobra, ja też idę.
Ej, odblokujmy to, uwaga, kupię to i tu są fajne rzeczy. Spróbujemy się wkopać tam szybciej. A wy zostawcie łapeczkę w górę i to otwieramy. 3, 2, 1, łapeczka w górę i subskrypcja. I 179 robuxów, dobra, dawaj. Dawaj, Majki, klikamy i wchodzimy do środka, możemy, możesz?
I... Ej, jedzenie, patrz!
Tak, możesz. Jedzenie mamy, patrz na to. I mogę zjeść sobie pączka.
Burger, biorę burgera.
I mamy pizzę, i mamy hot doga. Ej, zamknij tą celę, bo on zaraz tu wejdzie.
Dobra. O, szybko.
O, uciekaj, biorę dynamit, tak coś.
O, przerwa jest, dobra, przerwa.
Wziąłem dużo dynamitu, wziąłem 3 dynamity, wziąłem łapeczkę, wziąłem złotą łyżeczkę, wziąłem też złotą.
Dobra. Przyda się. A ja wziąłem łopatkę jak coś.
Dobra, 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 ej, mamy dużo rzeczy wzięliśmy, ole kozak. I nawet mamy narzędziową, dobra, ej, mam złotą łyżeczkę.
Tak.
Będę kopał szybciej, dawaj.
Dobra, chodźmy kopać.
Kopiemy, kopiemy. Patrz, jak mogę kopać szybciej, wow, więcej!
Uwaga.
Dobra, ale mamy już dużą dziurę, mamy.
Ej, rzeczywiście. Dobra, może się stąd uwolnimy.
Kopię! Dawaj, dawaj, a ta łapka co to robi? Jeszcze, a szybciej kopię, szybciej kopię. A kopiemy, kopiemy, o, coś znalazłem.
Okej.
Ale ja mam dużo itemów teraz full. Ja cię kręcę.
Tak, ja też mam bardzo dużo. A wiesz, że jeden chłop sprzedaje worek większy?
Wow! Worek jeszcze większy sprzedaje? Gdzie on sprzedaje?
Tak, ja idę kupić, bo oni wracają teraz do celi.
Gdzie?
Patrz, patrz, to jest chyba ten sprzedawał worek.
Gdzie on sprzedaje worek?
Zaraz.
A ten sprzedaje worek, dobra, ja go...
Nie, ten ma energię.
Nie, ten ma energię, czekaj, czekaj, czekaj.
Tak.
Kto sprzedawał?
Któryś z nich miał worek. Ten ma...
Tutaj on sprzedaje kopanie szybsze, on sprzedaje łopaty, ale brakuje tutaj... Brakuje papieru. Nie mam papieru tyle.
Tak, ja muszę iść sprzedać i kupić papier.
No, ja tak samo. Dobra, a ten sprzedaje dynamity po prostu, możemy kupić dynamit.
Dobra.
Dobra, wiesz co? Idę wrzucić do środka dynamit. Dawaj, dawaj, wrzucimy.
Dobra. Dobra, ja też kupię, ja też kupię.
3, 2, 1, wrzucam, jeden, leci! Poleciał, drugi wrzucę, czekaj, uwaga, leci, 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 wrzucam!
Dawaj!
Wybuchnie to, patrz! Bum!
Ja też wrzucam, uwaga!
Bum! Patrz, ile walnęło!
Padł!
O nie, dynamit!
Uważaj, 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 uważaj!
Aaaa! Uciekam, dobra, walnęło.
O!
Ale super, patrz, ile mamy tu rzeczy!
Ale rzeczy tam jest. Tak, panato.
<gasps> Uuu, ej, mam wszystko. No nie, najgorzej, moja torba jest zapełniona, nie mogę wziąć.
Dobra, ja biorę co mogę. Dobra, tutaj to.
O, idzie tutaj, idzie, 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 idzie.
O, szybko, szybko, szybko zasłaniamy.
Dobra, ostrożnie, ostrożnie.
Dobra.
Ej, a tu mamy też do turbo koparka jakaś, turbo koparka. Dobra, mamy noc czwartą, słuchajcie, damy radę, damy radę, przejdziemy do Smilelandia, let's go, da radę.
Wow.
Dobra, musimy być bardzo ostrożni.
Tak, noc czwarta.
Dobra, on przyszedł? Mogę się stradować?
Ja mam łopatkę. Spróbuj szybko.
Czekaj, mogę się z nim stradować? Chyba, ej, mogę. W nocy możemy, tylko musimy uważać na policjanta.
Dobra.
Okej, on tam poszedł na prawo.
Tak, żeby on nie szedł.
Ja z nim się straduję.
Dobra. Ja też wezmę.
Okej, dał mi, dał mi, dał mi, dał mi. Dobra, jeszcze dalej.
Dobra, ja wracam do celi.
A, idzie!
Ej, idź!
Rrr, ale tu jest zimno.
Co jest?
Smileslow Team? Jak to wygląda?
Wow, szalik? Ale długi. Naprawdę solidny. Czapka, jaka mięciutka. Wow, ej, dobrze mi siedzi. Nawet te rękawiczki tutaj były. Ale dopasowane, jeszcze minka uśmiechnięta. Może być. Nawet skarpetki. Przymierzmy, zobaczmy. Bum! Całkiem wygodne. Ile minek tutaj jeszcze jest?
Zestaw zimowy Smileslowa dostępny na sklepie smileslow.pl.
O, szybko zamykaj to, zamykaj tą kratę, zamykaj, zamykaj, zamykaj!
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, zamykam.
Zamykaj!
O!
No nie, no zamykaj!
O nie!
No nie!
O nie!
Dobra, jest. Okej, ostrożnie.
O! O, mały włos.
Uuu, dobra. Okej, zjem sobie hot doga.
Smacznego. Ej, ja tam mogę przejść w sumie, idę tam.
<laughs> Dobra, a ja sobie tu kopię dalej.
Zjem coś.
Wezmę te wszystkie rzeczy może. O, wezmę to sobie, wezmę to, wezmę to. Okej, to gold sobie wezmę, to wezmę sobie mydełko tutaj. O, to weźmiemy sobie. Patrz, ile rzeczy tutaj wziąłem.
Mydełko.
Ja cię kręcę, dobra, to sprzedam, bardzo dużo będę miał.
Dobra.
Okej, idę teraz to sprzedać.
Ja jem Doritosy.
Dobra, i teraz jak to sprzedam, będę miał bardzo dużo papieru, jak mu sprzedam. Okej, on...
Ja idę zjeść śniadanie.
Uwaga, Damit, a ty se zjedz, no, ale sobie wezmę. O, ale on papieru dał, ja cię kręcę, mam 63 sztuki. I teraz mogę sobie powiększyć to, patrz, mogę stradować.
A, lunchu nie ma.
Trade.
Dobra, ja mam jeszcze dynamit jak coś.
Dobra, let's go. Let's go, stradowałem. Stradowałem, dobra. I teraz mam lepszy ten? Malsa. O nie.
Tak, czyli masz większy worek chyba.
Ej, ja mu wydałem, ale mam dalej ten sam worek. Wydałem mu całą kasę.
Jak to możliwe?
No, ej, słuchaj, on mi nie dał większego worka, on 8 max jest XD, a oszukał mnie.
Oszukał.
No, oszukał mnie.
Pewnie jest tutaj dlatego, że oszukuje ludzi.
Bo to jest small, wiesz, on mi sprzedał małe.
No właśnie.
Small. No, oni sprzedają, widzisz, ten sprzedaje pizzę, oni czasami mają inne rzeczy. Ale mnie wkurzyli, dobra, wiesz co, idziemy kopać dalej. Dynamit bym mógł kupić najlepiej, nie?
Ja idę szybko zjem.
Dobra, idziemy teraz tutaj.
Ja mam dynamit jeszcze jak coś.
Chodź, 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 dawaj, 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 kopiemy się w dół jeszcze bardziej.
Dobra, idę.
Kopiemy się, kopiemy się w dół, jeszcze, jeszcze.
Dobra. I uciekniemy stąd.
Raz, dwa, trzy, ale moja jest słaba, o nie.
Dobra.
Mam słabe.
Okay, ja wyrzucę dynamit, uwaga.
Dawaj, dawaj.
Bum. O, uważaj! Masz go pod nogami szybko! Nie, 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 nie.
Pod nogą, dobra, jest, wybuchło, dobra, let's go.
Dobra, uff.
Let's go, dobra, bierzemy sobie, tutaj mamy różne fanty.
Ale głęboko. Ej! Patrz, co tutaj jest w ogóle.
Już jesteśmy bardzo, bardzo nisko jesteśmy, dobra, kopię to.
No właśnie. Jeszcze więcej trzeba wykopać.
Uuu, takie tu rzeczy, fanty mamy różne fajne.
Tak, coraz lepsze.
Dobra, i idziemy jeszcze dalej, dalej, dalej. Musimy jeszcze kopać jeszcze głębiej.
Konewka tu jest?
Okej, teraz będzie teraz ten gościu, ale mi się skończyło, muszę zjeść. Ale tu jest dużo, pizzę sobie zjem i dobra, zjadłem i teraz muszę kopać dalej.
Pasta do zębów.
Kopiemy, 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 kopiemy!
Musimy kopać coraz niżej.
Szybko, niżej, niżej, niżej! Schodzę niżej!
O, ja sobie zjem burgera. Om, nom, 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 nom.
Raz, dwa, trzy! O, coś tu się świeci! Raid, piłkę wykopałem sobie.
Ej! Ja idę po dynamit jeszcze.
<laughs> Ale mamy wielką dziurę.
Przyda się, przyda się.
Ja napiję się Coca-Coli. Dobra, napiłem się Coca-Coli elegancko, dobra, ale co?
Ej, SmileSlow, dzisiaj jest kurczak do jedzenia.
O, kurczak możemy, dobra, wezmę sobie kurczaka. O nie, nie zdążyłem, nie no serio, nie zdążyłem.
O, po przerwie.
<laughs> Ja cię kręcę, nie zdążyłem, czajcie 3 sekundy, nie zdążyłem na obiad.
Kto ma dynamit?
Dobra, o ma dynamit czy nie? Co?
SmileSlow, ten sprzedaje worek. Musisz tu przyjść. On ma worek, który ma 15 miejsca.
O, ile to kosztuje?
40! Teraz musimy szybko, dawaj, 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 musimy rzeczy, papier toaletowy.
Dobra, ja kupiłem dynamit, kupiłem dynamit. Dobra.
Dawaj, dawaj, kup, a dynamit też sprzedaje ktoś? Czekaj, wezmę.
Tak, sprzedaję ten pierwszy, dobra. Ja tutaj rzucam dynamit.
Dobra, biorę gąbkę, kopię, kopię.
Uwaga.
A, dynamit!
Uwaga, uwaga!
O, dobra, dobra, let's go, let's go, let's go! Dobra, złoto!
Masz złotą sztabkę.
Dobra, on mi dużo da, dużo mi da, zbieram te rzeczy.
Dobra.
Idę szybko to sprzedać, dobra, biegnę, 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 bo zaraz się skończy.
Dobra. Ja szukam też rzeczy.
O nie, noc będzie. Nie!
O, najgorzej.
Dobra, szybko, szybko, dobra. Zamknąłem, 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 zamknąłem. Czekaj, czekaj, poczekam chwilę, dobra. Idę, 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 idę. Okej, ja muszę to zabrać, muszę to zabrać. Dam radę, dam radę, dam radę, muszę. Chodź tu, chodź tu. Dobra, jest, kupiłem. Okej, idę, idę i teraz kupię ten większy ten.
Dobra, i dawaj, dawaj.
Dobra, o ma, dawaj, chodź tu. Kupiłem.
Ja jestem, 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 jestem na górze.
Mam większy worek, 15 mam. Worek duży mam.
Ja kopię SmileSlow, ja kopię cały czas.
Dobra, kop, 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 kop. Let's go, ale mamy głęboką dziurę, patrzcie na to.
Dobra, gdzie to jest wyjście? <gasps> Ej, skała!
Już! Jest ten! Skała teraz. Będzie bardzo ciężko się przekopać teraz. Dobra, wiecie co? Wychodzę i zjem sobie kurczaczka i kupię to. Kupuję to. Uwaga, turbo koparkę kupuję, żeby się przekopać, nie? Wydaję 600 robuxów. Widzę, kliknijcie łapeczkę w górę. Kupiłem turbo. Patrz to, turbo koparka. Kopię teraz i się przekopię na dół. Dawaj, dawaj.
Tak dużo?
Uwaga, uwaga. I teraz wydałem to i kopiemy w dół. Patrz, jak szybko teraz schodzę, widzisz?
<gasps> Jo!
Turbo koparka, ale o, jedzenia mi brakuje. O, tutaj klucz, klucz, klucz złoty.
O, o, mi też.
O nie, jedzenia mi teraz będzie brakowało, ale szybko jedzenie, nie mam energii.
Dobra. Teraz będzie śniadanie, SmileSlow.
<gasps> Nie mam energii, dobra, ale mogę kupić za 19, żebym miał od nowa, dobra, ale refill. O, teraz mam kość, dobra, ja potrzebuję więcej jedzenia, żeby tu mieć, ale patrz, jak się wkopałem w dziurę, widzisz?
O ja!
Teraz kopiemy, kopiemy, kopiemy się, kopiemy się, mega mocno, kopię się w dół.
Widzę z góry.
Nawalam, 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 teraz tutaj patrz, jak kopię się szybko, o nie, znowu nie mam energii. O, mam portfel, znalazłem, wallet, 5 papierów to mi da. O, ale jazda.
Ej, SmileSlow, jest pizza na obiad!
Dobra, kopię, kopię, kopię dalej, kopię dalej, może coś znajdę. Znalazłem młotek, a on jest dobry, rare. Dobra, let's go. Okej, dużo będę miał z tego papieru toaletowego.
Bierz młotek, młotek się przyda.
Patrzcie, jak teraz kopię mega, mega, ale moja energia też się szybko zużywa po prostu.
O ja.
O, dobra, muszę wyjść, muszę wyjść.
Tak, bardzo szybko.
Muszę coś kupić. Dobra, idę, idę kupić, idę kupić. Idę teraz kupić papier toaletowy. Ciekawe, ile mi da. Uwaga, uwaga. Ile mi dasz papieru? Ile mi dasz? Ile mi dasz?
Ja też idę.
<gasps> 45 mi dał. Let's go. I teraz mogę kupić jedzenie, bym chciał kupić.
Tak dużo?
Od niego kupię sobie jedzenie. Biorę pizza, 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 biorę pizzę, dużo pizzy, dużo pizzy, tak?
Okej.
Chcę dużo bardzo pizzy, żebym mógł jeść i mieć dużo energii, tak?
O, pizza się przyda.
Weźmiemy sobie tu, patrzcie, ile mam pizzy. Choć 10 biorę sobie, dobra, 11. Patrz, ile kupiłem!
Co?
12, 13!
Ja nie mogę. Ej, daj trochę.
Yo! 14 pizzy kupiłem, czaisz? No, jaką ty masz łopatę w ogóle, Majki, ale fajna łopata. Ty masz...
Tak, ale ona już tutaj nic nie kopie w ogóle, bo tu jest skała.
Serio? Nie kopię? Dobra, ale czekaj. Uuu, moneta złota, dobra, dokopiemy się, dokopiemy się.
O.
Kopiemy jeszcze niżej, damy radę, damy radę.
Tak. Do przejścia.
Ale jest naprawdę ciężko, ale... O nie, energii nie mam, dobra, muszę się zjeść.
O, jedz pizzę, jedz pizzę.
Zjadłem sobie pizzę, dobra. I teraz na dół zasuwamy. Dobra, co tutaj mam?
Dobra.
Jakieś tego, okej, mydło, box. Wow, walet!
Wow, ile monet!
I dostałem portfel, on bardzo dużo daje papieru toaletowego, a jeszcze ten, monety dają więcej, nie? Zjem sobie pizzę, dobra. Ej, zobaczcie, trafiłem złoto! Mam które daje 7 papierów toaletowych. Ej, to bardzo dużo. Co ja teraz to wykopałem? Ulala, dobra, kopiemy dalej. Jakieś lepsze tutaj na dole są bardziej przedmioty, które są droższe. Uuu, coś złotego, coś złotego, coś złotego.
Tak, coś złotego.
Złote, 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 złote.
Co to jest? Co to jest?
Uuu, trofi! Trofi, trofi, trofi.
<gasps>
Ale czekaj, ja mam full, ty musisz to wziąć.
Ja wezmę, ja wezmę, ja wezmę, dobra.
A ty weź to, no.
Ech, dobra i...
Dobra, kolejne, kolejne! <gasps> Jakie bogactwo! I teraz złote, coś jest piasek? Co to jest w ogóle? Dobra, teraz mamy sam piasek, ale zaraz, zaraz. <gasps> Coś mam! Coś jest!
Ej!
Jest dziura, jest dziura! Dobra, dobra, dokopaliśmy się!
Widzę, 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 widzę!
Dokopaliśmy się, dokopaliśmy się.
To jest chyba to w końcu!
I mamy teraz tutaj jeszcze, czekaj, zjem sobie, bo brakuje energii. Czekaj, zjem sobie tutaj, uwaga, zjem sobie.
Dawaj, SmileSlow.
Okej, dobra, i teraz uwaga, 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 czy to jest ten moment, czy to jest ten moment? I wynosimy się, tak, wykopałem się, mamy dziurę, wykopaliśmy!
Wynosimy się stąd! Oh yeah! Udało nam się!
Wykopaliśmy się, ale zaraz, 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 zaraz. Spadliśmy na dół. O nie, policjant też spadł! O, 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 o nie, o nie, o nie, chyba się dowiedział.
O, on za nami.
Biegnie!
On tu biegnie!
Biegnie do nas, uciekaj! W nogi, jest z tyłu!
Szybko, SmileSlow!
O nie!
O!
Szybko, szybko do góry! Ej, złapał mnie! I co się stało?
Mnie też, SmileSlow!
O nie, serio, złapał nas drugi raz. Złapał i znowu uwięził i poszedł spać! No nie, serio, no patrzcie, złapał nas i poszedł spać! Niestety złapał nas. Idę płakać w poduszkę. Subskrybuj. <laughs> Złapał nas. Dobra, ale wiecie co? Będę szczęśliwy, jak wbijecie na moją piosenkę. Proszę was, na premierę Smilandii. Nowa piosenka już w piątek, a trailer wleciał. Możecie sobie zobaczyć trailer. Link w opisie smileslow.pl. Wpadajcie sprawdzać. No i niestety nie daliśmy radę, ale Smilandia dała radę. Smilandia!